Na mecz, na pewno czeka nas mnóstwo emocji. No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Też mi się tak wydaje, oby tylko chciało im się chcieć.
Gwizdek sędziego i rozpoczynamy. No, udało się przejąć. Oddał piłkę. Zatrzymany atak. Szansa! Ofiarnie teraz interweniował. Zablokował ten strzał. Mamy rzut rożny. Uderzenie w stronę bramki. Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Strzał był niecelny. Iliew. Genkow. Iliew. No i przejęli w ostatniej chwili. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Jaka jest decyzja sędziego?
Trochę nerwowe to wybicie. Bogucki. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. Wilk. Świetnie zagrał. Jest w polu karnym przeciwnika. Ryzykownie, ale udanie. Iliew. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Wilk! Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Ten gest mówi wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale. Od bramki za moment wznowienie gry. Cohen. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Ładna wymiana. Czy zdecydował się na strzał? Słupek! Piłka wraca do gry. Ale wspaniała bramka. Cohen. Wściekle atakowany, ale proszę, jaką on ma technikę. Cały czas utrzymuje się przy piłce. Ale świetnie zablokował. Ładne podanie. No, może być groźnie. Ładne podanie. Świetne podanie. Podaje z powrotem. Nieudana akcja. Dobrze próbował, ale stracił. Genkow. Iliew. Piłka poza linią boczną. Rzut z autu.
No, z tego miejsca można strzelać. Świetnie wychodzi teraz bez piłki na wolne pole. Cohen.
Świetnie się przedziera.
Ależ spanikowany wybijał tę piłkę. Wybili, odetchnęli, ale tylko na moment, bo rywale znowu przy piłce. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Chavez. Wilk. Radosław Sobolewski. Iliew. Genkow. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala. Genkow. Dośrodkowanie w pole karne. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. To, że do przerwy minimalnie prowadzą, jeszcze niczego nie oznacza.
Zgadzam się. Te drużyny się właściwie niczym nie różnią. Widać to po grze. Na razie szczęśliwie jedna z nich prowadzi.
Efektowne, świetne podania i dokładne. Idealnie, tam gdzie miała trafić. No i piłka trafiła sędziego. Robi się niebezpiecznie. Kapitalnie bramkarz, ale to nie koniec akcji. Genkow. Cezary Wilk. Ładnie piętą dograł. To może być bramka! Uderza! Ale świetnie teraz zablokował. Arkadiusz Głowacki. Boguski. Oddaje piłkę koledze. Dobra pozycja do oddania strzału. Sobolewski. Znakomicie. No, będzie gol! Udanie zablokowali ten strzał. Sędzia odgwizduje przewinienie. Była ręka.
Niedobrze się stało, to duża nieuwaga tego zawodnika.
Popatrzmy, jak procentowo wygląda posiadanie piłki. Precyzyjne podanie. Nie dał rady obrońca. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja. Jęk zawodu kibiców rywali. Cezary Wilk. Szansa! No, błysnął teraz klasą.
Dobrze podał. No, dobry odbiór po stracie piłki. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Trenerzy obu drużyn dokonują zmian. Podał ją. Celnie do partnera. Czy to wyko... Strzela! No i nie ma bramki.
Jeżeli chciał dobrze strzelić, powinien szukać miejsca na oddanie strzału lepszą nogę.
Mocne uderzenie głową. Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie. Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Świetny po prostu w powietrzu. Daje sobie radę z wszystkimi. Bardzo ładnie rozegrany rzut rożny.
Garguła. Już blisko pola karnego. Garguła. Dośrodkował! Jest uderzenie głową na bramkę. Dzięki tej bramce prowadzą w tym spotkaniu. No można powiedzieć wejście smoka. Wszedł z ławki rezerwowych i od razu zdobył gola.
Cóż za wspaniały strzał głową. Piękna bramka.
Marek Sokołowski. Celnie, dobrze. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. W środku jest nieobstawiony kolega z zespołu. Dośrodkowuje. Dobrze dograł. Dobra wymiana podań. Dobra interwencja, ale dalej może być groźnie. Iliew. Garguła. Łukasz Garguła. No już blisko pole karne. Czarują teraz. Dobra okazja. Pudło.
Poniosło go chyba trochę w tej sytuacji.
A więc mamy zmianę. Piłka wyszła poza linię końcową. Zaraz rozpocznie bramkarz. Coraz mniej czasu do końca meczu. Ciekaw jestem, czy przeprowadzą jeszcze tę akcję. Sobolewski.
I koniec meczu. Kibice powoli zaczynają opuszczać stadion.